Dobra, raszuję outside. Dasz na maina ktoś smoga?
Nie wiem, ciężkie się wylosowało.
Nie umiecie, no kurwa NPC-ty, no.
A co ty chcesz?
Na smoga, na maina znaczy.
No to ja ci dam do ręki.
Daj. Do ręki to sobie możesz kutasa wziąć, ja chcę smoga.
Two cave and ramp.
Kurwości! Nie, to już jest GG boys, to już jest GG boys na dziś.
One more. A chuj, jadę. Takie heady.
Dawaj, kurwa, szturm.
Ninja? Ninja powinien być.
Gratuluję wyboru wody z kutasa. Z kaktusa, nie z kutasa, z kaktusa! Weronika, wszystko, ty tylko ty kutasach.
Uwaga.
Daj flesza.
Flesza. Są.
Ale daj flesza.
O kurwa.
Dobry flash, widzisz?
Strzeli.
Ale tego flesza, ale flesza mi dałeś na pysk.
On ma połowę. Brawo, brawo! Ten zawodnik jest mocny!
Essa, essa.
Hej byczku, na CSGO Skins przygotowaliśmy giveawaya, w którym możesz wygrać epickie przedmioty. Doładowując z kodem Uniwersum automatycznie masz szansę dostać prezent w postaci skina. Na stronie czeka na ciebie mnóstwo skrzyń, które możesz otworzyć, a do tego znajdziesz tu codzienną darmową skrzynię z możliwością zdobycia kozackich przedmiotów. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie dla graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe 2 zł 10 groszy oraz plus 10% do depozytu.
Nie wiem, co to jest. Ciemno daje, słuchawki.
No kurwa jego!
Ja pierdolę.
I czemu ten katak kurwa się zatrzymuje? Jestem znowu z tyłu, idę pierwszy do kurwy. Kurwa, jak tu grać z takimi p***ami jebany?
Okej, mamy to.
Czy coś tam było? Czy wystarczy tyle?
Nie, no myślę, że wystarczy. No mamy klasyczny przykład, tak? Zespołu, który nie funkcjonuje akurat na pewno. Kurczę, no generalnie patologia, tak jak ktoś pisze, nie?
Patologia,
Co dużo mówi się, ja zgodzę się z tym hasłem, ale też żebyśmy nie zamknęli tego w narzekaniu, nie?
Ale powiem ci, Ale dużo jest jednak tej patologii.
Oczywiście, wiadomo, że tak to wygląda, nie?
Lejcie mi do mordy, co to jest?
Nie, dobra, nieważne.
Nie wiem.
Ale tak to poważnie, nie? Żeby nie skończyć tego na tym, że a, to jest beznadziejna tragedia, Jezu, co oni robią, jak tak można, no to zobaczmy, co z tym możemy zrobić, nie? Mamy tutaj przykład tego, co się dzieje w zespole. Mamy zagłuszenie tego, co się działo. Mamy koncentrację, której nawet nie widzimy, skąd ten strzał, tak? Padł na środku, tak? Na daszcie właśnie. Odcinamy się od tego, zaczynamy się skupiać na innych rzeczach. Jak działa takie zachowanie na kolegów? No tak, że w tym momencie zaczynamy się też na to wkurzać, albo zaczyna nas to przygniatać.
Zaraża nas Izak.
Wiecie, jeżeli popełnicie błąd w grze.
No, widział też twój klip, Izak, psycholog.
Który?
Ten z niedawno z premki, co wychodziłeś na D2 mida i goście zablokował i zbejtował.
A, no tak. I co? Też powiedział, że idiota, nie? Ten gość to zablokował.
No, inaczej to ujął. Powiedział tak. No i to był przykład klasycznej patologii.
I to jest esportowy psycholog, który mówi, że ktoś wyzywa kogoś kurwa na serwerze i mówi, że to jest przykład patologii? Kurwa, taki Psycholog to jest chyba patologia, ty, no.
No chyba, że chodziło o zablokowanie może. Może chodziło...
On się nazywa psychologiem esportowym i mówi, że patologia to jest to, że ktoś kogoś wyzwał w meczu w CS-ie?
No to się tam mocno się odpaliłeś akurat, Izak. Ale może mu chodziło o tego, co zablokował w sumie.
No to akurat się zgadza.
Może to o tego... O kogo chodziło, myślisz, Saju?
Ej, lećmy gdzieś dalej.
Dobra, skupmy się, wygrajmy jedną gierkę i zaraz sobie może zrobimy przerwę, żebyśmy procentów nie tracili.
Daleko.
No przesuń się, kurwa, stoisz, a ja w dostaję, kurwa.
Gala jest, gala, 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 o.
Zajebiście.
Dobra.
Stoicie, kurwa, i na chuj te smoki
Na longa, idź longa, idź longa.
Ja pierdolę, jak to się nie wkurwiać.
Go, go.
Ładuję.
Last B. Can be behind main. Oh, yo, yo.
On się nie... No nie, no nie trafiłem Palaka, bo gość nim dostał kurwa w banie, kurwa! Kumacie?
Ja cofnąłem do B jak coś.
Zasmokowałem dół.
O kurwa, zgubiłem się. O ja pierdolę, zgubiłem się.
Daj mnie na boosta na bramę. Gleziak. Ja to smokuję tego maina.
Ale odjebałem.
Tu.
Firebox, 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 Dead.
firebox.
What? Co to było w ogóle? Widziałeś to ML?
Tak.
Banana maybe or cave.
O kurwa, ale miałem halu na ja p***le, najwyższego w życiu. Strzeliłem do swojego cienia. Okay, dead?
Najgorszy jest problem, że oni taki kurwa mechanizm tej gry stworzyli, że tu nie trzeba kurwa mózgu używać, żeby grać.
No tak jest. Typy strzelają do tyłu, biegają kurwa, lewo, prawo, jakieś dziwne rzeczy się dzieją.
Full biegu do tyłu biegnie na heady z deala albo do przodu, kurwa, i dla wszystkich teraz to jest normalne.
No tak, no jest normalne. No znaczy dla mnie nie jest normalne, bo ja grałem w 1.6 CS Source'a, w CSGO i powiem ci, że każda gra stawiała wyzwanie jakieś, nie?
Zawsze
Wiesz, pod względem tym, że musiałeś się ustawić dobrze, a to jak się dobrze ustawisz, to w dostajesz, stary, bo typ wychyla na ciebie. No dostajesz w po prostu. I jeden musi pikować i drugi, żeby wiesz, zamieniają się pikiem. Przecież jak ja to widzę, jak kurwa, jak jeden pikuje, drugi się chowa, następny pikuje, tamten się chowa. Mówię, kurwa, co to za gra jest przecież? No przecież to jest kurwa hit, co oni zrobili z tą grą, no. Naprawdę, to nie jest normalne.
No i co, i to szybciej jest według ciebie?
No dobrze, dobrze. Trzymaj, trzymaj.
No trzymam.
Bardziej do boku, bardziej na biodrach. Bardziej do boki, na biodrach. Na boki bardziej, dobrze teraz. Próbuj, próbuj.
No nie wejdzie, no nie wejdzie.
Ej, idzie, idzie. Idzie, ty. Patrz. Wchodzi, wchodzi. Patrz. Co? Jak mu tyle weszło, baro? Jeszcze raz?
No dawaj. No mocniej. No Mateusz.
No nie dawaj,
Nie udawaj, ale nie udawaj, nie udawaj, no.
Tu jest, słuchaj. Ej, jak ty tyle wsadziłeś?
I od noga, no.
Znak, gdzieś za BS-em może być już. Nie wiem.
Ja pierdolę.
Za BS-em.
Pod heavenem.
Nie no, ja jestem jakiś kurwa.
Ja go zabiję.
Spokojnie.
Dobra,
<laughs> Double kill!
Dolny. Dwóch dolnych. Aha! Dobra.
Żyj sobie jeszcze, poczekaj.
To nie jest frak, to jestem kurwa chuj w dupę. A, B, A.
Maybe
Szeroko, jak w MMA.
Nie mam czasu, kurde.
Smoke i palę.
O nie! Ja pierdzielę. A to jest ten gościu, kurwa, na początku, którego nie trafiłeś, co miał 13 HP. Tak w ogóle, nie? Ja robię 3.11, zajebiście, kurwa.
Cza, cza, cza. I świetnie. Uwaga, Milo, otwieramy rączkę. Otwieramy, cza, cza, cza. Otwieramy, cza, cza, cza. Otwieramy, cza, cza, cza. Nie no, zarobiście.
Kurwa mać. This was actually good info, man. Actually good info.
Let's go, man.
Cave.
One temple.
Temple. Still, don't pick.
Kill him, I will push on your pocket.
I'm kurwa bitch! Nie no, ej. Ej, kurwa!
O, Co to jest?
Mamy Szeligę w klanie.
Co ty gadasz? Jaki Szeliga?
Zobacz, zobacz w grze.
Gdzie?
No na to Faceicie zobacz, mamy Szeligę.
To Szeliga.
Gdzie?
Szeliga S.
Który?
To jak to? No Polak.
Zagrałem jak pizda, jebać mi w dupę, essa.
A to już wiadomo, nie od dzisiaj HM. Ja też.
Jebać, jebać, kurwa, tylko gra komputerowa.
Dokładnie.
Liczy się fan z życia, kurwa.
I z takim nastawieniem musimy wchodzić w to granie. Właśnie. This is fun, this is fun. Techno, amfa, amfa, techno. This is fun, this is fun. 4 osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. 4 kile robię se na da się i wygrywam se ekstra elo elo.
Heaven one.
Oh my god, city. This one. Okay, bro, like what the fuck?
Nie reaguję nawet na takie fragi. Nawet nie reaguję. 3 one-tapy, kurwa.